Cześć Wam wszystkim. Dziś chciałem się Wam nagrać na temat wolności w sztuce, ale tej sztuki chrześcijańskiej, czyli tej w zasadzie, która nas bardziej jakby powinna interesować, w kierunku której zmierzają działania naszej grupy. I tak, chciałem zacząć od takiego zdania, które, no, nie ma co ukrywać, jest kontrowersyjne, ale bardziej mi chodzi o pokazanie pewnego. Poglądu też między innymi na to, jak ta sztuka może wyglądać. Może, może go przeczytam i zaraz powiem mniej więcej. Jestem artystą, i gdy pluję, to jest sztuka. To zdanie miałby wypowiedzieć czy napisać. Kurt Schwitters to jest twórca dadaizmu, czyli takiego ruchu w sztuce z. No, on powstał w 1916 roku w Zurychu no i w zasadzie ta sztuka, to wiecie, to pewnie kojarzycie Marcela Duchampa i jego fontannę, czyli taki Pisuar, który został troszeczkę jakby e, że został ustawiony w nie taki standardowy sposób. No i e, to jest ten tak zwany ready made, nie? czyli wykorzystanie jakiegoś gotowego przedmiotu do z, z, nazwania go sztuką, czy stworzenia, zaaplikowania go w taki sposób, żeby on <śm> jakoś inaczej się prezentował niż, niż w takim standardowym yy, przeznaczeniu. Nie? No ale te zdania jest po to tylko, żeby pokazać w jakiś sposób, że od tego momentu, możliwe już szybciej też, nie? Ale to jakby te zdanie pokazuje trochę ten nurt sztuki takiej światowej. Co widzimy też w historii sztuki, tej najnowszej, między innymi, nie te takie dążenia twórców do takiej nieskrępowanej, nazwijmy to, wolności. No, właśnie pytanie, czy to jest wolność, czy to już coś przekracza, nie? ale bardziej myślę o, to, że, o tym, że te zdanie po prostu gdzieś tam zarysowuje pewne, pe, pewne rzeczy, pewne dążenia, bo od tego momentu na pewno jest to ten, no, taki, taki moment rewolucyjny nie? Dla, dla sztuki też. Z dadaizmu wyrósł, wyrósł później surrealizm, no i tak dalej, i tak dalej. Na pewno dadaizm był takim kierunkiem dość mocno takim nihilistycznym właśnie, e, spowodowanym wybuchem I wojny światowej i jakby takim, wiecie, takim kryzysem człowieczeństwa, nie? To potem jeszcze Druga Wojna światowa ogólnie dobiła, no ale to tak tylko chciałem na początek zarysować, bo nas. Jako, no i oczywiście chodzi o tą taką wolność, że ona jest jakby nieograniczona, nieskrępowana, wręcz nawet często się mówi, że powinna nawet taka być, że ona nie powinna być yy, poświatowemu nasiąknięta jakim, czymkol, czymkolwiek. I pytanie też, czy ta coś takiego może istnieć, nie? Takie yy, wolne w takim totalnym znaczeniu tego słowa, bo zawsze są jakieś konteksty danej osoby, nie? Jeśli chodzi o... o Pewne naleciałości, nie? które każdy z nas ma. No ale o tym, o tym jeszcze na koniec sobie powiemy. Mam nadzieję, że, że mi się uda. Od, trochę nawiązując do tego zdania, co nieco. Ale na razie tak to by było. Mówiąc o wolności, chciałem też zahaczyć o, o katechizm. O katechizm Kościoła Katolickiego. Jako wolność, jako jako po prostu o nie, nie w kontekście sztuki, ale my będziemy używać katelizmu Kościoła Katolickiego, który mówi o wolności w kontekście właśnie sztuki i twórczości. I tak. W podpunkcie 1744 czytamy w ten sposób, że wolność jest możliwością działania lub niedziałania, a więc podejmowania przez siebie dobrowolnych działań. Osiąga ona doskonałość swojego działania, gdy jest ukierunkowana na Boga, który jest naszym najwyższym dobrym. Tak czyli mm, mamy, mamy tu pokazany taki no, lekki zarys tego, czym czym wolność może być i jest tu podkreślone właśnie, że osiąga ona doskonałość swojego działania, gdy jest ukierunkowana na Boga, który jest naszym najwyższym dobrem, tak? Czyli można by tak <laughs> powiedzieć po naszemu, że jeśli Bóg jest na pierwszym miejscu, to wszystko jest na właściwym miejscu. Że, że też się pojawia, tu zarysowuje jakiś taki, nazwijmy go obręb wolności, nie? Naszej, w której, w, w której jakoś ma te swoje pole wokół, wokół Boga, jako tego najwyższego naszego naszego, jakby, naszego kierunku. Tak, o, tak, tak to by trzeba było powiedzieć. W następnym podpunkcie 1745 czytamy, że wolność charakteryzuje czyny właściwe człowiekowi. Sprawia, że istota ludzka jest odpowiedzialna za czyny, których jest dobrowolnym sprawcą. Świadome działanie jest właściwe człowiekowi. Tak, i tu mamy już mm, yy, zaznaczone właśnie, że, że ta wolność jest yy, właściwa człowiekowi. Tak? I gdybyśmy. Poszli do przodu, my kiedyś sobie mówiliśmy o tym podpunkcie 2501, gdzie już są sprawy poruszone w katechizmie typowo do sztuki. To jest to właśnie napisane, że sztuka jest bowiem typowo ludzką formą wyrazu. Tak? Czyli jest ona właściwa człowiekowi. Nie? Co za tym idzie? Sztuka, tak jak i wolność, są właśnie przez to, że są jakby są typowe dla nas, my też, bo tu jest też napisane, że jest dobrowolnym sprawcą i że jest to świadome działanie, tak? Czyli my jednocześnie bierzemy odpowiedzialność za to, co robimy, jest to nasze dobrowolne, dobrowolne działanie i świadome. I Mówiąc o tej odpowiedzialności między innymi mam na myśli po prostu to, że jeśli coś tworzymy, to warto jest mieć na uwadze po prostu odbiorców, nie? żeby to nie było skupione na, na, na samym twórcy, na tym, co on chce przekazać, ale żeby to było w jakiś sposób otwarte na i dla innych. Nie? Tu też będziemy sobie później tego na pewno nawiązywać. Podpunkt 1742. Wolność i łaska. Łaska Chrystusa w żadnym wypadku nie narusza naszej wolności, gdy odpowiada ona zmysłowi prawdy i dobra, jaki Bóg złożył w sercu człowieka. Przeciwnie, doświadczenie chrześcijańskie, zwłaszcza doświadczenie modlitwy, świadczy o tym, że im bardziej jesteśmy ulegli wobec poruszeń łaski, tym bardziej wzrasta nasza wewnętrzna wolność i nasza pewność zarówno wobec trudności, jak wobec nacisków i przymusu ze strony świata zewnętrznego. Przez działanie łaski Duch Święty wychowuje nas do wolności duchowej, by uczynić nas wolnymi współpracownikami swego działania w kościele i w świecie. I to ostatnie zdanie jest, jest właśnie genialne: że przez działanie łaski Duch Święty wychowuje nas do wolności duchowej, by uczynić nas wolnymi współpracownikami swego dzieła w kościele i w świecie. Nie, czyli w naszym kontekście właściwie bycie wolnym współpracownikiem dzieła Ducha Świętego znaczy tyle, co przez tą taką bliskość z Bogiem stawać się coraz lepiej takim, zimę to złowiu, no, widzącym, nie? że nasz wzrok wewnętrzny się przemienia, że, że też ta nasza wyobraźnia ona zaczyna pracować w inny sposób. Nie? Ona właśnie zostaje jakoś wychowywana, nie? zostaje formowana że przez to, że przez to ta, ta, nasza, ta nasza wolność, ona staje się sama, bo tak właściwie powinno być, że ona sama stopniowo się ukierunkowuje na Boga i w, w obrębie Boga czy tej wolności pojmowanej przez, przez Boga, która jest zawarta między innymi w Piśmie Świętym, w tym co mówił Jezus, że o to się wszystko obraca, nie? że to jest ten filtr. No i mamy tu właśnie, to jest taki ten specyficzny charakter wolności, nie? bo prawdziwa wolność właśnie w tym kontekście chrześcijańskim, ona jest zawarta w Bogu. Ku wolności wyswobodził nas Chrystus, a zatem trwajcie w niej i nie poddawajcie się na nowo pod jarzmo niewoli. Wiecie, wolność czyli stopniowa i takie świadome odcinanie się od tego w zasadzie co od Boga nas oddala i no, szukanie tego co może dla nas, nas do niego zbliżyć Nie? wolność sztuki w kontekście to takie, w tym kontekście to takie kształtowanie tej swojej wrażliwości i powołując się teraz na y Zafara Zingera, czyli papieża Benedykta XVI, który napisał taką bardzo bardzo fajną książkę, Duch liturgii, w której, między innymi, porusza temat obrazu. No to tam możemy przeczytać, między innymi, takie zdanie, że już idąc dalej, oczywiście, od tego katechizmu, że nowe formy pobożności i nowe intuicje każdorazowo muszą odnaleźć swoją przestrzeń w kościele. Istnieje jednak różnica między sztuką sakralną związaną z liturgią, przynależną do przestrzeni kościelnej, a sztuką ogólnie religijną. W sztuce sakralnej nie może istnieć całkowita dowolność. Formy sztuki, które zaprzeczają obecności logosu w rzeczach, a człowieka ograniczają do ujawniającej się zmysłowości, nie dają się pogodzić ze znaczeniem obrazów w kościele. Z izolowanej subiektywności nie powstanie żadna sztuka sakralna, albowiem ta zakłada raczej podmiot uformowany wewnętrznie przez kościół i otwarty na my. Tylko w ten sposób sztuka może uwidaczniać wspólną wiarę i przemawiać do wierzącego serca. Wolność sztuki, która musi istnieć także w obszarze sztuki sakralnej, nie jest równoznaczna z dowolnością. Bez wiary nie będzie istnieć sztuka odpowiadająca. Liturgii. No, i to jest bardzo bogate zdanie, to można by było o nim rozmawiać i rozmawiać, ale jakby idąc po kolei, nie? czyli papież Benedykt podkreśla, że właśnie, że, że kościół nie jest zamknięty, nie? Że, że nowe intuicje każdorazowo muszą odnaleźć tą swoją formę czyli, że, że kościół to nie jest jakiś twór z plastiku, tylko, że jest to żywy organizm, który się rozwija i y, który nie powinien wręcz nie, y, zatrzymywać się na jakimś konkretnym formie, na, na jakiejś konkretnej formie. Y, później jeszcze nawiążemy do tego w, mówiąc o, o konstytucji, o liturgii. Y, także Także jeszcze sobie dopowiem coś na ten temat, i też podkreśla właśnie te różnice między sztuką sakralną a sztuką religijną. Myśmy sobie o tym też mówili, nie? że właśnie sztuka, sztuka sakralna to jest ta, która właśnie służy w kulcie, służy w liturgii i ona bardzo mocno powinna kłaść nacisk na, na to, co mogą pomyśleć inni na to, żeby ona właśnie nie była, nie miała tej takiej tej, tej, tej takiej właśnie dużej dużego obszaru swobody, nie? Właśnie tu potrzebne jest te uformowanie, bardzo duże uformowanie przez przez kościół prze, wewnątrz wewnątrz kościoła, nie? Czyli tak jak powiedzieliśmy sobie też kiedyś o tym, że malarz w zasadzie powinien być teologiem, ale nie na sposób taki akademicki, tylko po prostu na ten sposób, że powinien zajmować się e e Biblią, nie? żeby mieć z nią kontakt, po prostu żeby, żeby być praktykującym, można by było powiedzieć, nie? <laughs> mieć kontakt ze słowem, poznawać Boga też przez słowo. I przez nauczanie kościoła, oczywiście, co teraz właśnie też między innymi robimy i próbujemy iść z tym nurtem. Tak, a w przestrzeni właśnie sztuki religijnej, czyli jako tako tej, której docelowo, którą docelowo my się zajmujemy, ale kto wie, może ktoś z was, ktoś z nas będzie pójdzie w kierunku tej sztuki liturgicznej, ale jakby. No, ale na pewno właśnie chodzi o te o ten większy obręt tej, tej takiej um, wolności, nie? Tak, ją, tak to musimy nazwać. Um, że ta sztuka religijna, ona jednak wiąże się już niekoniecznie z tą przestrzenią kościelną, y, czy sferą liturgii, ale że ona może właśnie mieć ten, tę przestrzeń taką ew ewangelizacyjną, y, że możemy wychodzić do ludzi przez właśnie tą nową formę, do czego Was bardzo zachęcam. I y, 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 Dalej, dalej pisze też papież Benedykt, że z tej izolowanej subiektywności nie powstanie żadna sztuka sakralna. Nie? Izolowana subiektywność, czyli te nasze po prostu odczucia, które też nie są w żaden sposób badane czy konsultowane, niejakoś konfrontowane z tym, co, z, tym, co, z tym, co kościół mówi na, na temat sztuki, czy jakieś właśnie, czy. czy nie, nie w ogóle nie interesuje tej osoby formowanie się w, w, w kościele. Czyli, czyli w ten sposób właściwie ciężko jest mówić o czymkolwiek, co może hmm, co może być jakoś uf, uf, otwarte na te my. Nie? Bo tu też chodzi o, tego, o pewną taką mentalność wspólnoty kościoła. Nie? I tego, co. Hmm, co chcemy przekazać, nie? z tym nastawieniem przede wszystkim, z tym nastawieniem, żeby to, co chcemy przekazać, docierało do ludzi i poruszało ich, nie? żeby zbliżało każdego, jak tylko to jest możliwe, do relacji z Jezusem, też przez właśnie to odkrywanie piękna, szukanie tego piękna. Każdy z nas jest inny, więc wiadomo, że wszystkich nie zadowolimy, ale, ale trafienie choćby dla kilku osób to już jest właściwie super rzecz, nie? Dlatego też warto, żeby każdy indywidualnie z nas szukał i no, to jest całe życie na to, W zasadzie szukanie inspiracji. Tak, no i ta wolność w obszarze sztuki sakralnej nie jest równoznaczna z dowolnością, nie? Czyli, czyli mamy wolność, ale nie dowolność. Można powiedzieć, że wiecie, bez takiego duchowego życia, no, nie ma też duchowej sztuki jako tako. Nie? to, to, to te, dwie, te dwie drożki one muszą iść obok siebie, a w zasadzie musi to być nawet jedna droga, nie? Z tych dwóch składników. I idąc do konstytucji o liturgii, czyli dokumentu kościoła z soboru watykańskiego II. Czytamy w podpunkcie 123 takie zdanie, że kościół nie uważał żadnego stylu za swój własny, lecz stosownie do charakteru i uwarunkowań narodów oraz potrzeb różnych obrządków dopuszczał formy artystyczne każdej epoki, tworząc z biegiem wieków skarbiec sztuki, który z całą troską winien być zachowywany. Także sztuka współczesna wszystkich narodów i regionów może się swobodnie rozwijać w kościele. Byle z należną czcią i szacunkiem służyła świątyniom i obrzędom liturgicznym. Wówczas będzie ona mogła dołączyć swój głos do tego wspaniałego hymnu chwały, jaki w minionych wiekach najwięksi artyści wyśpiewywali na cześć katolickiej wiary. No, piękne zdanie, które właśnie pokazuje, że w kościele nie ma tych sztywnych ram. Wiecie, jakby chodzi o to, że. Sztuka kościelna, ona się nie skończyła na baroku. Ona się może skończyła w jakiś sposób oficjalnie, bo były to w jakiś sposób te nurty takie, które, które nazwijmy to, były tym przewodnikiem głoszenia wiary. Nie? Barok jako głos tej kontrreformacji, między innymi. Ale na pewno to oczywiście gdzieś tam funkcjonowało, ale to było, nie było już tak głośno. Nie powiem, że, że to wyzwolenie człowieka, nazwijmy to, taki ten humanizm, on sprawił, że, że, że człowiek, jak, jakby to powiedzieć, no, bardziej zapragnął głosić to, co on czuje, niż, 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 niż głosić Boga przez, przez sztukę, tak to by można było powiedzieć. I tu możemy właśnie w tym sposób przeczytać, że także sztuka współczesna wszystkich narodów i regionów może się swobodnie rozwijać w kościele, byleby znależną przycią i szacunkiem służyła świątyniom i obrzędom liturgicznym. I myślę, że to, to powinno też nas kierować właśnie w te rejony, żeby. Nie odgradzać się, nie odcinać się od tej sztuki współczesnej, bo ona w żaden sposób nie powinna być dla nas trendowata, a wręcz przeciwnie, powinniśmy ją badać, to tą, tą oczywiście też sztukę świecką jak najbardziej, żeby z niej czerpać, żeby szukać w niej źródeł, inspiracji yy, i żeby ją, wiecie, <grystianizować> chrystianizować nazwijmy to, yy, po to, żeby żeby ona mogła docierać. Nie? Każdy z nas, przez to, że ten ma swój gust, do każdego z nas dotrze może inny malarz, inny twórca i będzie mógł z niego uszczknąć coś, zaczerpnąć, przełożyć na swoje, w połączeniu z tą naszą wrażliwością też człowieka wierzącego. To się zrobi z tego piękna mieszanka, która pomoże dać naprawdę świetne obrazy, naprawdę świetne obrazy, które mogą budować ludzi, nie? poruszać ich. I, I właśnie jak ta jest ta funkcja anagogiczna, czyli wznosić, yy, wznosić po prostu człowieka, jego, jego serce ku, ku Bogu. Nie? Yy. I W podpunkcie 120 siódmym czytamy, że wszyscy zaś artyści, którzy kierując się twórczym natchnieniem pragną się przyczyniać do szerzenia chwały Bożej w Kościele Świętym, niech zawsze pamiętają, że chodzi tu o pewnego rodzaju naśladowanie Boga Stwórcy i otworzenie dzieł służących kultowi katolickiemu, zbudowaniu wiernych i pogłębieniu ich pobożności oraz formacji religijnej. No i właściwie to w tym zdaniu jest to, co to, to, to też przed chwilą powiedzieliśmy, nie? czyli. Tworzenie dzieł takie, takich, które będą służyć kultowi, będą budować wiernych, nas też oczywiście, yy, i pogłębianiu tej pobożności formacji religijnej, którą my też przede wszystkim potrzebujemy, żeby móc to yy, jakoś zawrzeć w obrazie nie? przez formację, yy, przez ciągłą jakąś formację. Yy, i na bazie tego, co powiedzieliśmy, można to przełożyć na, na taki schemat, na taki, na taki krzyż, nazwijmy go, na, na taki krzyż drogi twórcy. Nie? On się Wam wyświetli na ekranie, że zobaczycie, że tak, że z jednej strony będziemy mieć tą tradycję. Które, bez której w zasadzie no, ciężko jest w ogóle myśleć też o obrazie, nie? bo my z niej wyrastamy, i jak dla mnie, to ona też powinna być tym źródłem inspiracji, żeby, żeby ona też przemówiła w, w, tym, w tym współczesnym języku, bo tradycja. Mm, to nie jest coś, co powinno być coś, coś zastygłe, zestarzałe, tylko tradycja w tym rozumieniu, że to jest coś, co, było, co, co funkcjonuje od dawna, ale jest ciągle świeże też w jakiś sposób. Nie? A z drugiej strony, po przeciwnej stronie tego, tej tradycji, duch czasu. Nie? Duch czasu, czyli to, co mamy dziś, to w jakim kontekście żyjemy dziś. Bez którego właściwie też nie można pomyśleć naszego życia, nie, że, że co by nie było, no żyjemy w takich, a nie innych czasach i musimy się odnaleźć też w tych, a, in, a nie innych czasach. Potem mamy tak, w, w linii pionowej mamy służbę Kościołowi, tą świadomość, że jest też ktoś poza nami, i że właśnie powinno być to otwarcie na my, my jako Kościół, wspólnota, a z drugiej strony u góry mamy tą osobistą wrażliwość, czyli to, co każdy z nas ma, każdy z nas ma to indywidualnie, i że to wszystko, o czym tu teraz mówiliśmy na bazie tego krzyża, że to powinno nie, działać w tym centrum. Nie, że to wszystko powinno się połączyć ze sobą, powinien być ten balans tej wolności twórczej. Jak dla mnie, wydaje mi się, że to jest najprostszy schemat, i chyba taki, który, który no, daje tą świadomość tego, że czym ta wolność właściwie może, może być nie? W, takim, w, takim, w tym, o czym my tu mówimy. Nie? I wtedy, kiedy się te wszystkie punkty właściwie zejdą w tym centrum, no to to jest właściwie ta, ta wolność twórcza, to jest ten właśnie balans, I na koniec właściwie chciałbym wam jeszcze powiedzieć o czymś, co wydaje mi się być ciekawe, o takim, odnośnie też wolności, nie, bo Odnośnie tej wolności, o której na początku mówiliśmy, czyli, że jestem artystą i dypluję, to jest sztuka. A tej wolności, o której my też my, my mówimy w kontekście tym, tych naszych działań, nie? czyli o prowokacji i o prowokatywności. Prowokatywność to, z tego co wiem, to jest pojęcie, które funkcjonuje w psychologii. I słuchałem pewne, pewnego panelu, gdzie właśnie było poruszane, było poruszane to określenie i to mi się bardzo spodobało. Bo wiecie, prowokacja to jest takie właśnie jakby celowe, takie, wiecie, ugryzienie, czy wbicie szpili, a prowokatywność to jest pobudzenie do namysłu nad jakimś problemem. Nie? Ale z tą właśnie czujnością od zachowanie pewnych granic. W tym naszym kontekście to granice działa. I tak jak ta prowokacja, ona może być taką, wiecie, sztuką krzywdzącą, nie? że chodzi o taki czysty cios, coś, co nie ma w sobie w jakiejś wartości zatrzymania i jakiejś refleksji. Tak, ta sztuka prowokatywna, ona może być sztuką raniącą, czyli bo raniące może źle brzmieć, nie? ale e, rani, żeby uleczyć, nie? czyli tak jak na przykład w psychologii, nie? my dochodzimy przez psychoterapię, przez jakieś trudne fakty do pewnego oczyszczenia, nie? do pewnego zrozumienia, tak, tak, właśnie o to w tym chodzi, między innymi, nie? nie, chodzi o to też o to, że teraz mamy tworzyć sztukę cały czas prowoka prowokatywną, nie? <laughs> ale mówię o pewne o pewnych nurtach, nie? Jak, które wydają mi się być ciekawe i o których warto powiedzieć. Nie? Czyli ta sztuka e, e, prowokatywna, która może być sztuką taką właśnie żłaniącą, że rani, żeby uleczyć, tak wiecie, nacina, e, że w pierwszej chwili może się wydawać, że robi coś złego, ale ostatecznie prowadzi do, do jakiegoś oczyszczenia. <laughs> że może być o, ozdrowieńcza w swym, swym zranieniu. Nie? E, zadawanie jakichś trudnych pytań przez formę. I takim dobrym przykładem tego, tej prowokatywności może być Borys Fiodorowicz. Jeśli nie kojarzycie, to może mi się uda to jakoś pododawać tu w slajdach, żebyście mogli sobie zobaczyć, a jeśli nie, to on jest na tyle gdzieś tam rozpoznawalny, że bez problemu znajdziecie jego pracę, jego pracę w internecie. One właśnie są na tyle bogate w treści, właśnie takie te prowokatywne i one są osadzone właśnie w tym kontekście kościelnym, że, że one naprawdę pobudzają do, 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 do pewnego uświadomienia sobie pewnych rzeczy, które u nas funkcjonują w kościele, a które niekoniecznie są dobre, a mogą być jakoś naprawiane bądź Przerzuty, na nowo przemyślane wiecie no, właśnie to te zadawania ta, ta, zadawanie takiej, takiej rany jakieś nacięcie przez to, żeby żeby pobudzić do, do refleksji. I każdy z tych, z tych jego dzieł właściwie można by było o nim opowiadać długo No ja was w każdym razie zachęcam do zapoznania się z jego twórczością. Nie będę mówić o przykładach sztuki prowokacyjnej, bo nie chciałbym tu nikogo Zaznaczać, nie? bo to nie jest fajne. <laughs> na pewno o tej sztuce prowokatywnej warto było kogoś, kogoś dać za przykład, bo to jest coś dobrego. Może się wydawać, że to w pierwszym, pierwszy, w pierwszy, na pierwszym miejscu, że to jakoś chce zadać jakiś cios, nie? <laughs> ale w rzeczywistości tak nie jest. Więc to by było na tyle. Ja Was ogólnie zachęcam do zadawania pytań, zadawania trudnych pytań, do rozmowy na ten temat na żywo albo na, na grupie. Więc to jest, to jest na tyle.